LEGO Nexo Knights 853507 Rycerska tarcza doładowania. Przeznaczona dla osób od 6 roku życia. W zestawie znajdziemy rycerską tarczę doładowania o wymiarach długość 45 cm, szerokość 31 cm, która jest ozdobiona futurystycznym motywem. W zestawie jest także 5 naklejek z tarczami do zeskanowania, by użyć je w grze cyfrowej. Możesz także pobrać darmową aplikację LEGO Nexo Knights Merlok 2.0 na smartfon lub tablet. Zanim to zrobisz, zapytaj o zgodę rodziców lub opiekunów. Masz tu także skanowalne tarcze mocy, niewzruszoną stanowczość, szybką szarżę, błyskawicę ognia, wściekły pęd, szybkie ukąszenie, welon niewidzialności. Pozwolą Ci one zwiększyć Twoje możliwości w grze Nexo Knights. Do piankowej tarczy przyklej jednego ze swoich ulubionych bohaterów. Możesz wybrać między Lancem, Clayem, Aaronem, Macy lub Excelem. Możesz także zeskanować jedną z tarczy, by uzyskać nowe możliwości w grze Nexo Knights. Na którą z nich postawisz, to zależy tylko od Ciebie. Pamiętaj, że musisz zdobyć przewagę nad Jestro i pokonać go wraz z hordami jego lawowych potworów. Dzięki tej piankowej tarczy z pewnością będzie to łatwiejsze. Możesz także zaprosić do zabawy swoich przyjaciół, by mieć jeszcze więcej radości. Ta niezwykła tarcza rycerska jest świetnym prezentem dla każdego fana LEGO Nexo Knights.